W odniesieniu do tarczy antykryzysowej, Związek Przedsiębiorców i Pracodawców ma takie dwie podstawowe uwagi, z których jedna jest generalnie pozytywna, a druga jest negatywna. Jeśli chodzi o uwagę pozytywną, to uważamy, że te kierunki, które rząd zdiagnozował i które rząd zaproponował w ramach tarczy, te kierunki wsparcia, czyli te podstawowe cele, jakim jest zabezpieczenie płynności firm, zabezpieczenie poziomu zatrudnienia, ulżenie w obowiązkach biurokratycznych, to są jak najbardziej kierunki, które są wskazane. Natomiast druga część naszej oceny jest częścią zdecydowanie negatywną, bo te konkretne rozwiązania, które są w tarczę wpisane, a które mają na celu realizację tych wyżej wymienionych założeń, które są słuszne, no to one są całkowicie niewystarczające albo skonstruowane w ten sposób, że ta pomoc przekazana będzie nie tak efektywna, jak być powinna. No bo w zakresie wsparcia dla pracowników, dla dofinansowania wynagrodzeń pracowników, mamy tutaj zbyt duże rozdrobnienie, mamy tutaj kilka strumieni pieniędzy, mamy dosyć duży ten nalot biurokratyczno-formalny na to. Analogiczne zastrzeżenia można złożyć, jeśli chodzi o te rozwiązania płynnościowe, bo tutaj mamy dla najmniejszych firm przewidzianą szybką pożyczkę, no a ta szybka pożyczka jest ograniczona do kwoty 5000 zł i to w żaden sposób nie pomoże mikrofirmie przeciętnej kontynuować działalności w warunkach, w których jej przychody zmalały znacznie. Także generalnie te kierunki, które zostały przyjęte, no to są kierunki słuszne, ale rozwiązania, które zostały przyjęte, całkowicie nie przystają do warunków gospodarczych w tej chwili, do zagrożenia, które przed nami stoi. W tej chwili absolutnie kluczowe jest zabezpieczenie płynności finansowej firm, uruchomienie łatwo dostępnych, tanich, ale przede wszystkim błyskawicznych kredytów dla przedsiębiorstw, tak żeby mogły one zagospodarować jakoś te swoje koszty stałe. Także zapewnienie takiego dopływu bieżącego kapitału obrotowego. No to jest kierunek, w którym duża część państw już zmierza. My powinniśmy jak najszybciej podjąć działania w tym kierunku również zmierzające, bo to jest w tej chwili największy problem. No, firmy mają faktury do zapłacenia, mają wynajem lokali do opłacenia, mają pracowników do opłacenia, a nie mają przychodów, tak? Więc jeśli tego jak najszybciej nie naprawimy, no to wówczas będziemy mogli mówić na pewno o głębszej skali recesji, być może nawet niż te mniej optymistyczne scenariusze, które w tej chwili przewidujemy. Jeśli chodzi o wsparcie o to zabezpieczenie poziomu zatrudnienia, no tutaj, tak jak wspomniałem, ten kierunek również jest prawidłowy, natomiast chciałoby się, żeby ono było bardziej takie skumulowane, żeby to nie były Osobne strumienie pieniędzy, o które, bo w tej chwili jak sobie spojrzymy na tę tarczę antykryzysową, to tak naprawdę przeciętna, zwłaszcza mikrofirma, jak sobie przeczyta te przepisy, to trudno jej będzie tak naprawdę zidentyfikować, z którego instrumentu ona będzie mogła skorzystać, a wręcz z którego powinna skorzystać, tak? Także maksymalne uproszczenie tego systemu jest jak najbardziej potrzebne, bo w tej chwili w naszym przekonaniu jest on zdecydowanie zbyt skomplikowany. No i ostatecznie konieczne jest podjęcie jeszcze większego tego wysiłku takiego deregulacyjnego, takiego usprawniającego, bo w ramach tarczy zaproponowano szereg dobrych inicjatyw w tym zakresie, ale wydaje się, że potrzebnych jest jeszcze więcej. Zwłaszcza, że tutaj znamienny przypadek, mieliśmy 2 tygodnie temu ledwo deklarację, że termin wejścia w życie podatku cukrowego zostanie w związku z tą sytuacją kryzysową odsunięty w czasie do końca roku. W tej chwili okazuje się, że tak naprawdę w pakiecie tym antykryzysowym takiego rozwiązania nie ma przewidzianego. W związku z tym też rezygnacja z nakładania dodatkowych obciążeń publiczno-prawnych i administracyjnych jest jak najbardziej wskazana w tej chwili.